Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie na nowym filmiku na kanale Hanys Oberschlesien. Na początku filmiku, kto jeszcze nie widział zapowiedzi mojego Karlusa z nowym teledyskiem, zapraszam do obejrzenia. Chcę was też zaprosić do zasubskrybowania kanału, kliknięcia dzwoneczka, jak jesteście tego nie zrobili, by nie minąć nowych filmików Hanysa i nowego teledysku, nowego klipa od mojego Karlusa. Wczoraj byliśmy kręcić wideo do teledysku, myślę, będzie rakieta. Zaproszę was, nie przegapcie, w czwartek wjeżdżamy o godzinie osiemnastej kaś. Zaproszę do subskrybowania, kliknięcia dzwoneczka, by nie przegapić nowych filmików ani klipów Hanysa. Dzisiaj zaproszę was na pyszne klopsy soczyste mega. Będziemy do tego potrzebować mięso mielone, samo mieszane, wieprzowe i wołowe. Oprócz tego jajco, syr, kejza, cebula suszono, bułka tarto, e, pieprz, muskat, czosnek, trochę maggi, trochę soli. Zapraszam na filmik, lecimy. Hanys bierze, se wciepuje jajco do tego mielonego, syr. Cały opis zostawię wam pod filmikiem. Cebula kajze, cztery łyżki suszono, samo muskat, czosnek i pieprz. Wszystko razem. Bułka tarto, trochę maggi. Wiadomo, doprawić se to do smaku potem, jak będziecie już to mieszać, żeby wam to smakowało, żeby to było dobrze doprawione. I co? Teraz bieraj se to ino wszystko wymieszam. Tak, już mam prawie fajnie wymieszane. Trochę soli jeszcze. Dobra. I jeszcze kapka maggi. I jeszcze sobie to domieszamy. Wiadomo, doprawcie sobie do smaku. Tym co jo. I zaraz wciepuję to na patelnia, na rozgrzany olej. I piekiemy. Tak. Wymieszane. Teraz będziemy se robić klopsiki z tego. Tak, elegancko kulumy, kulumy.
Cyk, jeden fertiś. Jadymy z następnym. Tak, i Hanys z ostatniego klopsika naklepany. Tak wyglądają. Ja je wciepuję na rozgrzany olej i piekiemy je fajnie do złocistego koloru, nie? Żeby były w środku elegancko dopiecone. Tak, olej już mi się rozgrzał. Także wciepuję fajnie. I niech się elegancko piecą. Klopsy już fertig u Hanysa, kosztujemy. Zaraz wam powiem, jak smakują, bo już wiem, na pewno są pychota. Mm. Bardzo pyszne. Polecam wam. Zapraszam was też na mój stary filmik Karminadle. Robię jakieś mielone zwykłe. Zapraszam, link zostawiam wam pod spodem. Co jeszcze? Zapraszam jeszcze raz was do kliknięcia suba, dzwoneczka, by nie przegapić klipu Hanysa, mojego Karlusa. Będzie naprawdę rakieta, jak to gadają, śląskie pierdolnięcie będzie. Zapraszam was, życzę wam smacznego, jak będziecie kosztować. Klopsy Hanysa, soczyste, pyszne. Zapraszam, my widzimy się w następnych filmikach. Trzymajcie się, do następnego. Cześć wam!